Mój rząd jest już ukończony. Tak to wygląda. I teraz będziemy wykonywać kolejny rząd, który będzie troszkę bardziej pracochłonny, ale nie będzie trudny. Zaczynamy od wykonania jednego oczka łańcuszka i teraz wykonujemy słupek. Ale uwaga, słupek tutaj na tym łączeniu tych naszych dwóch podwójnie nawijanych słupków, tutaj na tym oczku, które je łączy. I wykonujemy taki leżący słupek. Pierwsze oczko złapałam za jedną nitkę i się rozciągnęło. Jeszcze raz. Tu trzeba za dwie niteczki pamiętać, żeby złapać. O właśnie. W ten sposób. Oczko znów. W tym samym miejscu się wkłuwamy i wykonujemy kolejny słupek. Oczko. Cały czas w tym samym miejscu wykonujemy słupki. 3, jeszcze 4. Znów za każdym razem robimy oczko pomiędzy przerwy. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i jeszcze ostatni, szósty. Teraz wkłuwamy się oczkiem ścisłym w łączenie oczywiście tych naszych podwójnie nawijanych słupków kolejnych. I tutaj od razu oczko łańcuszka i w kolejne dwa słupki wkłuwamy się słupkiem, czyli powstają nam po prostu wachlarze. Pierwsze oczko i szósty oczko i oczkiem ścisłym łączymy się tutaj. Czyli pamiętamy o tym oczku ostatnim. Ja tu zapomniałam, chyba nawet go nie zrobiłam, ale to nic. Pamiętamy o tym oczku tutaj jeszcze jednym pomiędzy, czyli tu jest oczko i tutaj jest oczko. 6 takich słupków, pomiędzy nimi oczka łańcuszka. Po wykonaniu tego rzędu ja wracam i pokażę, co robimy dalej.
Mój rząd jest już ukończony. Kolejny rząd będzie nieco szybszy niż ten, który teraz wykonywaliśmy. Wykonywaliśmy, przepraszam, bo może jacyś panowie również szydełkują. To też wiem, że się zdarza i są w tym świetni. Wykonujemy 4 oczka łańcuszka i zaczepiamy słupkiem na środkowej pętelce tutaj, na tym środkowym oczku łańcuszka. Pod nim możemy robić, nie musimy do środka. Czyli wykonujemy tutaj słupek. Teraz 3 oczka łańcuszka i znów słupek w tym samym miejscu. Tu pamiętamy, były 4 za pierwszym razem. Teraz 3 oczka i uwaga, półsłupkiem wkłuwamy się tutaj, możemy nawet pod spód, półsłupkiem. W ten sposób. Znów 3 oczka łańcuszka, słupek na środkowym, 3 oczka łańcuszka, znów słupek w tym samym miejscu, 3 oczka. Oczywiście półsłupkiem wkłuwamy się tutaj pomiędzy wachlarzami. Tak to wygląda. Pamiętamy o tym, że tutaj 4 oczka, dlatego że pierwsze oczko jest półsłupkiem i tutaj będziemy się wkłuwać na końcu rzędu. Po wykonaniu tego rzędu ja wracam i pokażę, co dalej. Mój rząd jest już ukończony. Oczkami ścisłymi przeszłam tutaj na środek pomiędzy te dwa słupki i wykonałam 8 oczek łańcuszka. Teraz półsłupkiem wkłuwam się pod kolejne 3 oczka łańcuszka i wykonuję półsłupek. A następnie 7 oczek i znów półsłupkiem wkłuwam się pod kolejny. Bardzo prosty rząd. Tak to wygląda, tak wykonujemy cały ten rząd i widzimy się w kolejnym rzędzie. Nasz kolejny rząd również jest bardzo prosty, a będziemy operować słupkami i oczkami łańcuszka. Wykonujemy 3 oczka łańcuszka, Jako pierwszy słupek oczko łańcuszka przerwy. I teraz pierwszy słupek na łańcuszku, oczko przerwy. Drugi słupek na łańcuszku, oczko przerwy i trzeci słupek na łańcuszku. Tak. I teraz oczko przerwy i już słupek tutaj na tym półsłupku. Czyli na każdym półsłupku tutaj wykonujemy po jednym półsłupku, po jednym słupku, przepraszam. Natomiast na łańcuszkach wykonujemy 3 słupki i pomiędzy każdymi słupkami zawsze robimy oczko przerwy, czyli teraz znów oczko i zaczynamy te 3 słupki. Pierwszy oczko, drugi oczko, trzeci oczko i kolejny już na półsłupku. W ten sposób. Bardzo prosty rząd. Tak przerabiamy całość i widzimy się w kolejnym rzędzie. Rozpoczynamy kolejny rząd. Tu rozpoczynamy od naszego znanego motywu, czyli 3 oczka łańcuszka, słupek w tym samym miejscu, na tym słupku, na którym jesteśmy, oczko łańcuszka i dwa słupki, cały czas w tym samym miejscu. Pierwszy i drugi. W ten sposób. Teraz przeskakujemy jeden słupek i na tym środkowym pomiędzy wykonujemy tak 3 oczka łańcuszka najpierw i tutaj półsłupek, znów półsłupek i motyw. Na kolejnym tutaj już też przeskakujemy motyw, czyli dwa słupki, oczko łańcuszka i dwa słupki. I tu oczywiście dalej będzie tak samo, czyli 3 oczka łańcuszka. Przeskakujemy jeden słupek, na kolejnym wykonujemy półsłupek, 3 oczka i tutaj na ten przeskakujemy na kolejnym motyw.
I tak oczywiście przerabiamy cały ten rząd, czyli motyw, 3 oczka, półsłupek, motyw, z tym, że pamiętamy, że te dwa słupki tutaj pomiędzy zostawiamy bez przerobienia. Tak przerabiamy całość i widzimy się w kolejnym rzędzie. Mój rząd jest już ukończony. Oczkami ścisłymi przeszłam sobie na środek motywu. Teraz wykonujemy znów motyw. 3 oczka, słupek, oczko, słupek, słupek. Wszystko w jednym miejscu, tak jak wcześniej. Teraz dwa oczka łańcuszka, słupek na półsłupku. I uwaga, 5 oczek łańcuszka i słupek w tym samym miejscu. Czyli powstaje nam taka pętelka w ten sposób. Teraz dwa oczka łańcuszka i kolejny motyw. I jak widzicie, znów będzie nam się cały rząd już tak powtarzał. Czyli mamy motyw, dwa oczka, słupek, 5 oczek, słupek, dwa oczka i motyw. I tutaj znowu po tym motywie będą dwa oczka, słupek, 5 oczek, słupek w tym samym miejscu, dwa oczka i motyw. Tak przerabiamy cały ten rząd i widzimy się w kolejnym rzędzie. Mój rząd został ukończony. Tak naprawdę pozostał mi do wykonania ostatni rząd naszego lampionu. Chyba że będziecie chcieli pogrubić zewnętrzną część. Natomiast ja myślę, że taka delikatna jest również bardzo fajna. Zaczynamy od tego, że znalazłam się już na środku naszego motywu, czyli wykonujemy oczka ścisłe. Teraz 3 oczka łańcuszka. Następnie podwójnie nawijane, nie do końca przerobione słupki na tym łańcuszku tutaj z 5 oczek. Pierwszy i drugi. Teraz razem je przerabiamy. Dwa oczka łańcuszka. I znów to samo. Pierwszy, nie dokończamy. Drugi. Przerabiamy wszystkie. Dwa oczka Mój rząd jest już ukończony. Teraz będziemy wykonywać tutaj takie ładne, eleganckie zakończenie naszego lampionu. Chyba że będziecie chcieć pogrubić, no to wtedy jeszcze dojdą nam półsłupki i nie będziecie w tym rzędzie wykonywać pikotków, tylko w kolejnym. Ale po kolei. Jestem na środku motywu, czyli oczka ścisłe do środka motywu wykonujemy i 3 oczka łańcuszka. Teraz podwójnie nawijane, nie do końca przerobione słupki. Dwa razy nawinęłam, wkłuwam się, przerabiam nie do końca i jeszcze raz. Taki sam, dwa takie słupki, podwójnie nawijane, nie do końca przerobione. Mamy 3 oczka i przeciągamy przez 3. Teraz wykonujemy pikotek. 3 oczka i wracamy się tutaj do tego łączenia najlepiej i przerabiamy pikotek. 2 oczka, łańcuszka przerwy i znów podwójnie nawijane słupki dwa razy. Pierwszy i drugi. Zamykamy pikotek z 3 oczek. 2 oczka przerwy. Powtarzamy trzeci raz. Zamykamy pikotek. 2 oczka przerwy. To samo. Pikotek. Zamykamy. 2 oczka. I jeszcze raz ostatni. Wykonujemy to samo, czyli tutaj raz, dwa. Zamykamy pikotek. Tutaj zamykamy go w ten sposób przez te 3 oczka. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 3 oczka łańcuszka i wkłuwamy się w motyw. Czyli jesteśmy znów na początku i wkłuwamy się w motyw oczkiem ścisłym. W ten sposób przerabiamy cały ten ostatni rząd i widzimy się już na koniec naszej pracy.
Mój lampion jest już ukończony. Jeszcze oczywiście wymaga wykrochmalenia, natomiast specjalnie chciałam Wam pokazać, jak on się... Jest jeszcze miękki, dlatego to się wywija do góry, bo nie jest jeszcze wykrochmalony oczywiście, ale chciałam Wam pokazać, jak wygląda na filmiku jeszcze. Tak się prezentuje. Ja tutaj, gdybyście mieli właśnie problem z tym, żeby dobrze naciągnąć sobie na słoiczek ten lampionik, tą ozdobę, ja tutaj sobie przeciągnęłam niteczkę przez te pojedyncze słupki, które tutaj wykonywaliśmy, tu gdzie były trzy słupki na łańcuszku, to tutaj tak po prostu na zmianę przeciągnęłam niteczkę, zawiązałam w kokardkę. Też dzięki temu to się dużo lepiej rozciągnie. Nie musicie tego w zasadzie robić. Ja to zrobiłam sobie, żeby to jeszcze było lepiej przytrzymane. Tak to się prezentuje. Oczywiście po wykrochmaleniu to będzie wszystko już zupełnie sztywne, bez żadnych takich tutaj latających nam ozdób tych zewnętrznych. Mam nadzieję, że robótka się podobała. Życzę powodzenia.